Cześć wszystkim!
Cześć, dzieci.
Dzisiaj po raz kolejny będziemy malować twarz. Z okazji zbliżającego się Halloween chcemy Wam pokazać, jak w łatwy i szybki sposób pomalować twarz swojemu dziecku i nie tylko. Dzisiaj będziemy testować farbki So Spooky z Pepco. Kosztowały jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz zobaczymy, jak będą malować. Cieszysz się, Lilcia?
Tak.
A co chcesz, żeby mama Ci namalowała?
Mm. A, a, a.
Czarownicę czy czachę?
Mhm. A, a, a.
Dobra, to będziemy malować. Próbujemy namalować coś takiego. Dobra, otwieramy. Słuchajcie, co jest w zestawie? Co jest w zestawie? Gąbeczka.
Tak.
Gąbeczka.
Tak.
Pędzelek.
Jeszcze tak.
Wybaczcie za paznokcie, ale Lilianka malowała. Kredka.
Jeszcze tak.
Kredka i farbki. Kolor czarny, czerwony i dwa białe. Dobra, zaczynamy. Chyba tutaj woda będzie nam potrzebna. Nie, dobra. Lilka siada. Zabieramy się. Dobra, gąbką nakładamy farbkę białą, dosyć gęste. Zobaczymy jak na buźce. Ciężko, powiem Wam. Nigdzie nie ma, żeby wody używać. Nakładamy. Na pierwszy rzut oka powiem Wam, że farbki z Biedronki były lepsze, bo tu nakładam, nakładam i jak widać strasznie słabo kryją, ale zobaczymy. Malujemy części, które mają być białe, na biało. Tam, gdzie mamy czarne, zostawiamy niepomalowane. Siadaj, Lilcia, tak. Możesz trzymać, żeby mama wiedziała, co malować.
Ej!
Tak.
Jeszcze tu. Coś.
Tak, oczka będziemy malować, ale najpierw
Jeszcze tu.
tak, i ząbki takie zrobimy, jasne.
Jeszcze tu.
Najpierw czółko. No, powiem Wam, że biedronkowe farbki stanowczo lepsze. Jeżeli macie możliwość, to wybierzcie te z Biedronki.
Tak? Dawaj.
Jeszcze ja.
I będziesz tak straszyć na Halloween? Pójdziemy zbie- zbierać te cukierki?
Mhm.
Serio?
Takie. Um. A takie. Takie. Takie.
Cukierki będziesz zbierać?
Takie o mi wow.
A jaki byś chciała mieć strój na Halloween?
L. Mm. Taką. Aha.
Czarownicę?
Tak. A to miejsce.
Czapki nie chcesz?
Nie.
Nie podobała ci się ta czapka? Bo w Pepco jeszcze są przebrania.
Nie.
Kapelusze różne, yy, sukienki. Co tam jeszcze, tato, było w Pepco za stroje na Halloween? Płaszcze były. Całkiem fajnej, fajnej cenie. Nie trzeba mieć jakichś tam wielkich środków, żeby fajnie dziecko
Mokre mam. Ja mama mokre.
ubrać na, na Halloween. Ale jesteś. Wybaczyć. A w ogóle Lilianka, powiedz, jak w przedszkolu było.
Dobrze.
Dobrze, no widzicie, już nam się podoba. W tamtym tygodniu było niekoniecznie. W tym było dobrze. Oj, mama trochę na nosek pojechała. Trzeba poprawić, ta mama.
Nosek.
Nosek, tak.
<laughs>
To chcesz być jednookim potworkiem? Nie wiem, czy przy tak niesfornym dziecku da się zrobić coś więcej, ale tutaj przy <laughs> lekkiej pomocy Lilianki udało nam się namalować takiego kościotrupa. Pokaż, Lilianko, się ładnie. Ślicznie. Troszeczkę dalej odejdź.
Tak, tata.
Super. Nie nudzimy się.
Wow. Wow. Wow.
Słuchajcie, Lila maluje tatę. Zaraz wam pokażę. Lila maluje tatę. Mama już była. Lila potwór. Lila, malujesz tatę?
Tak.
Tak. I czym tata będzie?
E, mm, misia.
Misiem?
Tak.
Tak. Zrobiła stanowisko. My zjadłyśmy. <laughs> Tata zupy jeszcze nie zjadł. I oczywiście Edzio. Edzio z nami. Cześć, Edzio.
Był ścięty, będzie ścięty na misia, ale miał takie kołtuny, że pani fryzjerka musiała go troszkę odkołtunić. Jest krzywo, ale będzie miś. Będzie miś. Piękny, tak, Ezio już pozuje. Ezio szuka w ogóle wybranki życiowej. Jak ktoś może ma suczkę, jest z Trójmiasta, to możemy użyczyć Edwardzika. Ezio chciałby zostać tatą. Tak, Ezio, nie lisz łap. Tutaj autoprezentację robimy.
Pa, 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 pa.
Pa! Pa, pa, pa. Pa!